Witaj w Twojej przestrzeni mocy. W ciągu najbliższych 10 minut skupimy się na alchemii poczucia własnej wartości, na sztuce przekształcania zwątpienia w wewnętrzne złoto i niezachwianą siłę. Usiądź wygodnie lub połóż się, pozwalając swojemu ciału na pełen relaks. Poczuj, jak Twoje ciało staje się cięższe i osadza się. Odliczamy od 10 do 1. Z każdą liczbą wprowadzając Twoje ciało i umysł w stan głębokiego ugruntowania. 10. Poczuj stopy i łydki. Wszystkie napięcia znikają. 9. Kolana i uda stają się rozluźnione. 8. Relaks obejmuje Twój tułów, miednicę. Twój środek jest stabilny i spokojny. 7. Rozluźnienie dociera do mięśni klatki piersiowej i pleców. 6. Pozwól, by ramiona opadły swobodnie, zrzucając każdy ciężar odpowiedzialności. 5. Całe Twoje ręce, aż po koniuszki palców, są teraz całkowicie rozluźnione. 4. Miękko rozluźnij szczękę i czoło. Odpuszczasz kontrolę nad chwilą. 3. Głęboki spokój. 2. Jesteś teraz w stanie głębokiego, ugruntowanego i bezpiecznego spokoju. 1. Całe Twoje ciało jest spokojne, silne i gotowe na zmianę.
Poczuj ten stan. Jesteś spokojny, twój oddech jest równy. Skieruj teraz uwagę do swojego wnętrza. Z odwagą spójrz na te myśli i uczucia, które bywają najtrudniejsze. Na te momenty zwątpienia, złości czy lęku. Zobacz je nie jako słabości, ale jako części siebie, które wymagają uznania. Otocz te miejsca w sobie miękkim, ciepłym, zielonym światłem akceptacji. Nie musisz z nimi walczyć. Wystarczy, że powiesz w myślach: uznaję cię i przyjmuję cię. Jesteś częścią mnie. Prawdziwa siła polega na przyjęciu całości siebie. Masz prawo do odczuwania wszelkich emocji, łez, lęku, smutku, jak i radości, miłości. Jesteś bezpieczny w każdej emocji. Są one częścią ciebie. Odkrywasz wewnątrz twojej klatki piersiowej ciepłe, zielone światło akceptacji. Z każdym wdechem jest ono jaśniejsze. Jesteś kompletny. Jesteś bezpieczny. Jesteś otoczony miłością. Z głębokiego centrum swojego rdzenia wywołaj teraz iskrę.
To jest alchemiczny ogień Twojej własnej wartości. To czysta, niezaprzeczalna energia Twojego istnienia i sprawczości. Poczuj, jak ten ogień rozprzestrzenia się. Transformuje teraz to zielone światło akceptacji w najczystszy, lśniący blask. To blask najczystszej energii, który spala zwątpienie i wewnętrzną krytykę, uwalniając esencję Twojej wewnętrznej siły. Poczuj to ciepło, tę męską moc, która spoczywa w spokojnej, cichej pewności. Jesteś pewny, jesteś silny, jesteś bezpieczny. Miłość otacza ciebie i prowadzi cię. Promieniujesz tym jasnym blaskiem ciepła i dobra. Blask to ty. To ty. Silny, autentyczny. Oddychaj tą złotą energią. Powtórz za mną w myślach, czując prawdę tych słów. Jestem kompletny. Jestem wypełniony światłem mocy. Zasługuję na miłość.
Ufam mojemu kompasowi wewnętrznemu. Jestem moim najsilniejszym przywódcą. Uwalniam moją wewnętrzną moc i pozwalam jej prowadzić mnie przez życie. Jesteś panem swojego przeznaczenia. Poczuj, jak ta moc i ugruntowanie wibrują w tobie. Pamiętaj, siła jest w tobie. Czujesz moc każdą komórką swojego ciała. Oddychaj równomiernie. Teraz powoli, świadomie wrócimy do pełni chwili obecnej. Będę odliczał od 1 do 10. Z każdą kolejną liczbą będziesz odzyskiwał coraz większą czujność i świadomość otoczenia, wracając z poczuciem spokoju i siły. 1. Oddychaj powoli, delikatnie. 2. Delikatnie porusz palcami dłoni i stóp. 3. Poczuj energię powracającą do Twoich rąk i nóg. 4. Bierz głębszy wdech, wypełniając płuca życiową siłą. 5. Czujesz energię i witalność. Jesteś w połowie drogi. 6. Powoli zacznij odczuwać miejsce, w którym się znajdujesz. 7. Lekko poruszaj głową na boki, rozluźniając szyję.
8. Czujesz się całkowicie orzeźwiony i odświeżony. 9. Jesteś niemal w pełni obudzony, ale wciąż otulony spokojem. 10. Jesteś z powrotem. Jesteś ugruntowany, silny i kompletny. Wróć do rzeczywistości dnia z tą wewnętrzną siłą. Do zobaczenia.
Subskrybuj i medytuj.